Siemanko, fani amerykańskich ciężarówek. Mam dla was newsa, który dosłownie wyrywa z butów. S C S Software właśnie ogłosiło bombę. Do American Truck Simulator wjeżdżają samochody osobowe. I to nie byle jakie, bo prosto od legendarnej marki Ford. Wszyscy znają Forda. Ford to wiecie co? <laughs> Nie wiem, to już sobie dopowiecie. Ja lubię Fordy, bardzo mi się podobają, a zwłaszcza te nowe ramy i tak dalej. Piękne samochody. Bronco też jest fajny. No i tak, nowy moduł gry nazywa się Road Trip i pozwoli nam zrzucić ciężarówki na parking i wskoczyć za kółko klasyków i współczesnych potworów z amerykańskich dróg. Znamy te samochody, widzieliśmy nieraz w filmach i tak dalej. No i ogólnie w pierwszym D L C Ford Car Pack, czyli tutaj słowo kluczowe, pierwsze D L C Ford Car Pack, więc możemy się spodziewać też innych marek. Znajdziemy Mustanga z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, to jest król szos i marzenie każdego fana muscle carów. Więc no, to jest piękny samochód. I następnie nowiutki, rodzinny Ford Bronco z dwudziestego trzeciego roku. Idealny na bezdroża, no niby tak, ale pewnie tam mocy dużo nie będzie. No i następnie potężny F sto pięćdziesiąt z dwudziestego trzeciego roku. To jest klasyk wśród pick-upów w Stanach, bardzo popularny. One nawet chyba są też przerabiane na te karetki amerykańskie. No i oczywiście Ford Crown Victoria z dziewięćdziesiąt, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego, no a, a pomiędzy dwa tysiące dwunastym właśnie, nie wiem, czy one w produkcji były, to musiał dokładnie sprawdzić, ale to auto też zna każdy fan amerykańskich filmów, bo one najczęściej występowały jako, y, samochody policyjne i następnie samochody F B I, takie czarne i niebieskie światła. Y, często chyba w Batmanie było widać i w Marvela filmach i możliwe, że jeszcze w Transformersach. Ogólnie bardzo często było widać. No i co ważne, żeby zagrać w ten nowy tryb, e, Road Trip, będziemy musieli kupić Ford Car Pack lub inne D L C z tej serii, więc następnie będą inne D L C, może jakieś inne mm, marki. Ciekawe, to jest bardzo interesujące. Więc, e, jak na razie S C S jeszcze dopracowuje detale, silniki, wersje wyposażenia, ale to już się dzieje. Najważniejsze, że już robią coś w tym kierunku i to jest właśnie najciekawsze, że jak wypuszczą samochody, to będziemy mogli pojeździć swobodnie, e, i jeszcze może jakieś misje porobić czy coś po, po tych amerykańskich, e, drogach, a zwłaszcza Stanach. No i co najważniejsze, Ford oficjalnie współpracuje z S C S-em, więc, e, wszystko będzie odwzorowane jak trzeba. No i tak, środek, wszystko będzie jeden do jeden zrobione, e, głosy, e, znaczy silniki. Też mam nadzieję, że będzie kilka różnych rodzajów, jakieś w przyszłości może dodatki, spoilery, coś tam pierdółki, wiecie, jakieś tuningowanie. To już będzie wszystko modowane <laughs> prawdopodobnie. Ale jedno jest pewne, to jest największa zmiana w historii A T S-a. Samochody, kurde, no to będzie coś pięknego pojeździć, po, pozwiedzać w ogóle osobówkami, e, Stany, m, poczuć po prostu, jak będzie działać fizyka samochodów na tych drogach. Na tych najnowszych D L C to już oczekiwania są wysokie, na tych starszych, no okej, te drogi nie są jeszcze tak zrobione. No, sami wiecie, jak można sobie porównywać stare a nowe D L C, więc nowe to jest po prostu niebo a ziemia. Mm, następnie no, wielki szacun też dla Forda za współpracę z S C S Softwarem, bo to jest po prostu taki, y, duży krok do przodu dla, y, A T S-a i też ogólnie dla firmy S C S Software, bo będą mogli bardziej urozmaicić tę grę. Może jakieś wyścigi w przyszłości, może jakieś konwoje czy coś osobówkami, jakieś naczepy później zrobią, kampery będzie można podpiąć albo jakieś przyczepki, przewożenie misji, może jakieś busy dodadzą, a jeszcze przecież, y, wcześniej było wspomniane, że to jest dopiero początek, więc możliwe, że dodadzą jakieś busy z Forda, a jak wiadomo, Ford ma bardzo dużo różnych busów, jakieś plandeki czy coś. Pojeździć można, nie? Kurde, ja jestem otwarty na takie coś. No i następnie, no pamiętajcie, jeżeli wam się podoba content, to bardzo zachęcam do zostawienia łapki w górę, do zostawienia subskrypcji. Napiszcie mi w komentarzu, którym Fordem ruszycie jako pierwszym. Bronco może, albo klasyczny Mustang. Też jestem ciekaw, jakie ceny ich będą, bo jeżeli, y, ceny nie będą za wysokie, to sobie kupię w karierze w przyszłości. W karierze od zera do miliardera w A T S-ie. Jeżeli nie jesteście na bieżąco, to bardzo zachęcam. Gdzieś, y, będzie podpięta playlista. E, no sobie kupię i będę, jak już się dorobię dobrej kasy, to po prostu, e, pojeżdżę po, mm, po Stanach i będę kupował garaże. No, coś fajnego. Dobra, przecho-, A T S, po, no po prostu A T S przechodzi na nowy poziom i serio, to jest dopiero początek.